Po kilku minutach kąpieli, prysznicu czy stania na deszczu zaczyna nam się marszczyć skóra na dłoniach i na stopach. Gdy byłam mała, mama mówiła mi, że jest to wskazówka, że czas wychodzić z wanny. Ale oczywiście pomarszczone palce nie służą do wyznaczania czasu kąpieli. Więc jak rozwiązać tę zagadkę z dzieciństwa, nad którą chyba każdy się kiedyś zastanawiał? Dlaczego pod wpływem wody marszczy nam się skóra? W wielu artykułach możemy przeczytać, że charakterystyczne marszczenia są wynikiem osmozy, czyli przepuszczania cząsteczek wody przez półprzepuszczalną błonę skóry. Innymi słowy, nasza zewnętrzna warstwa skóry nasiąka wodą, zwiększa się jej powierzchnia, przez co się marszczy. Prawda jest jednak taka, że ta teoria została obalona już w latach 30. XX wieku. Zauważono wtedy coś niezwykłego. Palce, które w wyniku wypadku zostały odcięte, a następnie z powrotem przyszyte, nie marszczyły się pod wodą, nawet gdy moczyły się cały dzień. Badacze doszli do wniosku, że ta różnica musi wynikać z przerwanych połączeń nerwowych, ponieważ nawet najlepszy chirurg nie jest w stanie połączyć wszystkich drobnych nerwów. Przyjrzano się całej sprawie dokładniej i okazało się, że za marszczenie się palców jest odpowiedzialny układ nerwowy. Wysyła on sygnały do obkurczenia się naczyń krwionośnych, co skutkuje odpływem krwi z palców, zmniejszeniem ich objętości i pomarszczeniem. Jako że fenomen jest wywołany przez układ nerwowy, badacze doszli do wniosku, że wodne zmarszczki najprawdopodobniej pełnią jakąś funkcję. W 2010 roku grupa naukowców ze Stanów Zjednoczonych zaproponowała hipotezę mówiącą, że pomarszczona skóra poprawia chwyt w wilgotnych warunkach. Dobrą analogią będą tu opony samochodowe. Gdy panują suche warunki, najlepszą przyczepność zapewniają gładkie opony, takie jakie stosuje się w samochodach wyścigowych. Gdy zaś jezdnia jest mokra, lepiej sprawują się opony z rowkami na bieżnikach. Rowki te odprowadzają wodę i przeciwdziałają poślizgom. Według tej teorii zmarszczki na naszych palcach mają spełniać dokładnie taką samą funkcję. Przeanalizowano zdjęcia 28 pomarszczonych palców i porównano konfigurację rowków do struktur, jakie występują przy formowaniu się rzek. Zauważono, że zmarszczki mają odwrotną strukturę, co ma sens, ponieważ rzeki akumulują wodę z różnych źródeł, a rowki na palcach według tej hipotezy mają ją odprowadzać. W 2013 roku brytyjscy naukowcy postanowili tę hipotezę poddać próbie. Przeprowadzili eksperyment, w którym 20 uczestników miało za zadanie przenosić szklane i ołowiane kulki z jednego pojemnika do drugiego. Raz mieli suche, a raz mokre i pomarszczone ręce. Wyjmowali też kulki z pojemnika, który raz był suchy, a raz wypełniony wodą.
Doświadczenie wykazało, że gdy palce były pomarszczone, uczestnicy uwijali się z zadaniem o 12% szybciej, co potwierdzało hipotezę, że wodne zmarszczki mają na celu poprawiać chwyt. Jednak rok później doświadczenie to zostało powtórzone, tym razem przez niemieckich naukowców na dwukrotnie większej liczbie uczestników i nie stwierdzono żadnych znacznych różnic w osiągniętych czasach przenoszenia obiektów. Mało tego, grupa tajwańskich naukowców przeprowadziła serię eksperymentów, w których badano tarcie i przyłożoną siłę przy przesuwaniu ręką po pręcie i przy ściskaniu sprężyny. Okazało się, że pomarszczone palce utrudniały te zadania i osiągnięto z nimi gorsze wyniki. Więc do czego służą nam pomarszczone palce? Czy hipoteza lepszego chwytu została obalona? Według neurobiologa Marka Changizi eksperymenty te nie oddają dobrze prawdziwych warunków, w jakich nasi przodkowie mogliby tę zdolność adaptacyjną wytworzyć, ponieważ w naturze nie trzeba nam było przenosić szklanych kulek. Jeśli zmarszczki na nogach i rękach miały nam pomagać, to raczej w wspinaniu się po drzewach i w bieganiu po śliskich kamieniach. Aby tę hipotezę faktycznie poddać próbie, stwierdził, że można byłoby zrekrutować ekspertów w parkurze, którzy mieliby za zadanie pokonywać tory przeszkód zarówno w normalnych warunkach, jak i z pomarszczonymi stopami i rękoma. Do takiej próby jeszcze nie doszło, więc nie możemy stwierdzić jednoznacznie, czy hipoteza mocniejszego chwytania ma rację bytu. Możliwe, że wodne zmarszczki pełnią jeszcze inną funkcję. Możliwe też, że to ewolucyjny przypadek, który nie służy niczemu. Na chwilę obecną po prostu jeszcze nie wiemy. Daj nam znać, o czym chciałbyś się dowiedzieć w następnym odcinku w komentarzach pod filmem lub na naszym Facebooku czy Instagramie, gdzie zamieszczamy więcej naukowych ciekawostek, making-offów i pozostałych treści. Jeżeli spodobał Ci się odcinek, to daj nam o tym znać, zostawiając łapkę w górę. I oczywiście, aby nie przegapić następnych odcinków, zasubskrybuj nasz kanał.